Wiedzieliśmy, że jeśli potrafimy nauczyć wartości dziesięć procent ludzi w kraju i ludzie ci postanowią przyjąć te wartości i wcielić je w życie, to będzie to punktem zwrotnym dla całego narodu. Cześć, witam Was w specjalny poniedziałek, bo to pierwszy dzień maja, a więc znowu wszyscy mamy wolne, jak nie tak dawno temu w drugi dzień świąt Wielkiej Nocy. A więc dzisiaj możemy sobie trochę więcej czasu spędzić z książką, którą mam w pomarańczowej teczce. Powiem Wam, że po wynurzeniu się z książki Psychocybernetyka Maxwella Maltza zanurzyłem się teraz w książkach Johna Maxwella. I powiem Wam na ucho, że jedną z nich tłumaczę. Trafiła w moje ręce książka, która chyba na mnie czekała. szesnaście niezaprzeczalnych praw komunikacji. Wiecie, zdarzyło się tak, że teraz firma Johna Maxwella chce sama wydawać książki, nie poprzez wydawnictwa. No i w ten sposób trafili do mnie, tak? Nie żebym miał coś przeciwko wydawnictwom, absolutnie nie. Pozdrawiam wydawnictwo Logos i pana Tomka Sznurowskiego, który często nas tutaj ogląda. No ale tak się wydarzyło, że akurat ta książka trafiła do mnie. Słuchajcie, od niepamiętnych czasów znowu tłumaczę książkę, już zapomniałem, jak to się robi, ale wiem, że ta pozycja na mnie czekała po prostu. O komunikacji, szesnaście niezaprzeczalnych praw komunikacji. Poczekajmy, na pewno w tym roku będzie ta książka na rynku. Nie wiem, kiedy zostanie wydrukowana. Ja się postaram w ciągu miesiąca, sześciu tygodni ją przetłumaczyć. Dostałem też ostatnio, pochwalę Wam się, od Rubena Gonzaleza, jego nową książkę, The Shortcut. To jest taka opowieść, wiecie, z gatunku tych pozytywnych, z bohaterem z korporacji, który przeżywa kryzys i zostaje złożony pod skrzydła takiego konsultanta i doradcy o pseudonimie R G. No i razem przechodzą ścieżkę rozwoju. Nie czytałem jeszcze tego całego, um, przejrzałem na razie, ale to też fajne. Natomiast najwyższa pora przejść do tego, co mamy w pomarańczowej teczce. Mówiłem, że jestem zanurzony w świecie Johna Maxwella, no bo na co dzień z szesnastoma prawami obcuję i pracuję, natomiast czytam cały czas no, niesamowitą książkę Zmieniaj swój świat z ubiegłego roku. Jest duża grupa osób w Polsce z kręgu John Maxwell Team, którzy już świetnie tę książkę znają, studiują i starają się ją wcielać w życie. Ja myślę, że ona jest bardzo w Polsce potrzebna na różnych poziomach i mam nadzieję, że, że zostanie odkryta przez wiele różnych kręgów w Polsce, bo jest tu mnóstwo wiedzy, która w naszym kraju bardzo się przyda.
Dzisiaj taka wiedza, która przyda się bardzo części z Was. Ja wiem, że spora część widzów audioinspiracji jest w tym samym środowisku na co dzień, w którym i ja pracuję, i my um, możemy ten fragment, który za chwilę przeczytam, odczytać na nieco innym poziomie, wręcz instruktażowym. Cała reszta też na pewno odniesie wartość i korzyść z wysłuchania tego fragmentu, bo on dotyczy bardzo ważnej sprawy, mianowicie gromadzenia ludzi wokół siebie, nie tyle wokół siebie, wokół idei. Świat dzisiaj coraz bardziej zmierza w stronę właśnie gromadzenia ludzi wokół pewnych idei. Ważne oczywiście, jaka to idea, natomiast ważne jest również to, żebyśmy wiedzieli, jak podchodzić do tego wyzwania gromadzenia ludzi wokół, prawda? To jest właśnie coś, czego nie zrobi nigdy za nas sztuczna inteligencja, bo tu w grę wchodzi nasza energia, nasza osobowość, jakaś sprawa, która nas jednoczy i to zawsze będzie wymagało ludzi. I w tej sprawie jeden z największych praktyków w tym obszarze, John Maxwell, razem z Robem Hoskinsem, z którym napisali wspólnie tę książkę, piszą o tym, że kto jest ważniejsze niż jak. Posłuchaj. Gdy już zrozumiesz, że sprawa i zespół są ważniejsze niż ty jako osoba, o tym czytaliśmy kilka tygodni temu, prawda? W pierwszym fragmencie z tej książki, że nie ja jestem ważny, tylko my, prawda? No więc gdy już to zrozumiemy, następne pytanie, na które trzeba odpowiedzieć, brzmi, z kim powinienem połączyć siły i wspólnie pracować? Dla mnie była to trudna lekcja. Od wczesnej młodości wiedziałem, że chcę pomagać ludziom. Myślałem, chcę robić coś, co zmienia świat. Gdy zrozumiałem, że wprowadzanie zmian wymaga pomocy innych osób, moja myśl rozrosła się do chcę robić z innymi ludźmi coś, co zmienia świat. I zacząłem rekrutować ludzi, by weszli ze mną na pokład i działali w mojej sprawie. Dobra wiadomość była taka, że dzięki swojej pasji i osobowości, pasja i osobowość, potrafiłem gromadzić ludzi wokół siebie. No już pierwsze wskazówki. Zła wiadomość była taka, że nie każdy, kogo miałem na pokładzie, był tam dlatego, że chciał działać dla sprawy. Niektórzy po prostu chcieli się ze mną przejechać. Czy obserwowałeś kiedyś, jak współpracują wioślarze sportowi? Na największych łodziach zwanych ósemkami ośmiu zawodników wiosłuje synchronicznie, podczas gdy sternik kieruje i wykrzykuje rytm. Takie załogi mogą osiągnąć sukces tylko wtedy, gdy wszyscy ich członkowie współdziałają. W pierwszych dniach swojego przywództwa zbierałem ludzi, by wypełnić każde siedzenie w łodzi, ale tylko kilku z nas wiosłowało. Reszta po prostu siedziała i cieszyła się wycieczką.
Gdy to zrozumiałem, dostałem, doznałem jeszcze jednej transformacji w swoim myśleniu. Chcę robić coś, co zmienia świat, z ludźmi, którzy chcą zmiany. W końcu dotarło do mnie, że w pracy z ludźmi, która ma na celu zmienianie świata, kto jest ważniejsze niż jak. Jeśli chcemy zrobić coś, co odmieni świat, musimy walczyć w tej samej sprawie. To nauczyło mnie, że powinienem staranniej dobierać współpracowników. Taka decyzja nie uszczęśliwiła wszystkich z mojego otoczenia, co na początku było dla mnie dosyć trudne. No, te rozczarowania pierwsze, prawda? Wszystkich, którzy próbują coś zbudować z innymi. Jak już wcześniej wspominałem, na początku swojej kariery byłem człowiekiem, który lubił sprawiać przyjemność innym. Kiedy ludzie krytykowali moje decyzje, walczyłem z wewnętrznym starym sobą, chcącym sprawić przyjemność wszystkim. Myślałem wtedy o tym, co o krytykach powiedział Theodore Roosevelt, dwudziesty szósty prezydent Stanów Zjednoczonych. Posłuchajcie, bo to jest słynna jego wypowiedź. Pamiętam, że od tej wypowiedzi zaczyna się za każdym razem Enlightened Warrior Training Camp, czyli takie niesamowite szkolenie wymyślone przez T. Harva Ekera, wznoszące ludzi na naprawdę inny poziom współpracy. I pierwsze słowa, jakie padają w namiocie podczas pierwszego wykładu tego pięciodniowego obozu, brzmią tak. To nie krytyk się liczy. Nie człowiek, który wskazuje, jak potykają się inni albo co inni mogliby zrobić lepiej. Uznanie należy się człowiekowi, który faktycznie jest na arenie, którego twarz pokrywa kurz, pot i krew, który dzielnie walczy, popełnia błędy, ale wciąż się podnosi, ponieważ żadne starania nie są wolne od błędów i niedociągnięć. Temu, który wie, co to wielki entuzjazm i wielkie poświęcenie, który cały oddaje się słusznej sprawie, który w najlepszych chwilach poznaje smak triumfu i dokonuje wielkich czynów, a w najgorszych, gdy przegrywa, przegrywa z odwagą, a jego miejsca nigdy nie zajmą chłodne i trwożne dusze, nie znające ani zwycięstwa, ani porażki. Podoba mi się to, co w tej wypowiedzi Roosevelta zauważyła pisarka, mówczyni i profesor Brené Brown. Napisała, wracając do przemówienia Roosevelta Człowiek na arenie, ja również nauczyłam się, że ludzie, którzy mnie kochają, na których naprawdę polegam, nigdy nie byli krytykami, którzy wytykali mnie palcami, gdy się potykałam. Oni na pewno nie byli na trybunie, byli ze mną, na arenie. Walczyli dla mnie i ze mną.
Nikt nic nie zmieniło mojego życia bardziej niż moment, gdy zrozumiałam, że stratą czasu jest ocenianie własnej wartości na podstawie reakcji ludzi z trybun. Ludzie, którzy mnie kochają i będą kochać, bez względu na to, co się stanie, są w zasięgu rąk. Zrozumienie tego zmieniło wszystko, mówiła Brené Brown i John Maxwell. Gdy łączysz siły z właściwymi ludźmi, ludźmi po tej samej stronie, mającymi te same wartości, chcącymi pracować dla tej samej sprawy, którzy będą walczyć za siebie nawzajem, to wszystko to czyni w świecie różnicę. Z kim powinieneś łączyć siły, by zmieniać swój świat? Radzimy, żebyś zaczął od poszukiwania ludzi, którzy już coś robią w ważnej dla ciebie sprawie. Czy istnieje jakaś organizacja, która już zaangażowała się w tę sprawę i mógłbyś do niej dołączyć lub nawiązać z nią współpracę? Jeśli tak, to nie musisz wyważać otwartych drzwi. Jeśli działacie we wspólnej sprawie i wyznajecie podobne wartości, przyłącz się do nich i zmieniaj świat. Z drugiej jednak strony może zdarzyć się tak, że to ty będziesz tą osobą, która gromadzi wokół siebie ludzi. Zacznij od zwrócenia się do osób w swoim bezpośrednim otoczeniu, a potem zacznij sięgać dalej. Z kim możesz się skomunikować za pomocą swoich kontaktów? Kto z twoich znajomych zna kogoś, kogo chciałbyś poznać? Zawsze możesz znaleźć ludzi do współpracy. Zacznij od skontaktowania się z osobami, które dobrze znasz, potem rozciągnij swój zasięg na te, które znasz słabiej i szukaj różnych powiązań, dopóki nie znajdziesz tych właściwych. To właśnie to robiły moje organizacje non-profit, gdy postanowiłem zapoczątkować ruch transformacyjny w Gwatemali. Ach, ten ruch transformacyjny to jest niesamowite, posłuchajcie. Dotarliśmy do Guatemala Prospera, dobrze prowadzonej organizacji non-profit, która działała na rzecz transformacji kraju i zaczęliśmy pracę z jej liderami. Wymyśliliśmy strategię, która mogła wywołać pozytywne skutki dla ludności i co do której byliśmy przekonani, że może zapoczątkować ruch transformacyjny. Ja wciąż liczę na jakiś ruch transformacyjny w Polsce. Słuchajcie. Wiedzieliśmy, że jeśli potrafimy nauczyć wartości dziesięć procent ludzi w kraju i ludzie ci postanowią przyjąć te wartości i wcielić je w życie, to będzie to punktem zwrotnym dla całego narodu.
Zgodziliśmy się też co do tego, że najlepszym sposobem dotarcia do tych dziesięciu procent ludności będzie skoncentrowanie się nie na tym, jak wielu ludzi przeszkolimy, ale kogo przeszkolimy. Pracowaliśmy nad rekrutacją najlepszych liderów w następujących ośmiu dziedzinach, strumieniach wpływów. Rząd, edukacja, biznes, religia, media, sztuka, sport i ochrona zdrowia. Byliśmy przekonani, że jeśli potrafimy wywrzeć na nich wpływ, to oni wpłyną na innych. Jak ktoś kiedyś zauważył, to nie ciężar ściąga cię w dół, tylko sposób, w jaki go niesiesz. Gdy zapraszasz innych, by dołączyli do ciebie w dźwiganiu ciężaru transformacji, staje się on lżejszy i cały wysiłek zaczyna być przyjemniejszy. Piszą Rob Hoskins i John Maxwell w książce Zmieniaj swój świat. Fantastycznej książce, przesłaniu, książce przewodniku dla wszystkich, którzy chcą coś zmienić wokół siebie. A jak ja jestem przekonany, że świat się zmienia i musi się zmieniać, musi się zmienić. To, w jaką stronę się zmieni, zależy od tego, kto się za te zmiany zabierze, prawda? I to, co piszą tutaj John i Rob, a jeśli chcemy zmieniać świat, zacznijmy od zmiany świata wokół siebie, prawda? Myślę, że to jest fenomenalna instrukcja. Chciałem wam przeczytać ten fragment. Bardzo bym chciał, żeby za waszym pośrednictwem on poszedł dalej. Um, i żeby pomógł wprowadzać zmiany tym, którzy czują tak samo jak ja, jak ty, że zmiany są potrzebne, prawda? Pozytywne zmiany wokół nas i w Polsce. Myślę, że jesteśmy w bardzo ważnym czasie tych zmian i od tego, co dzisiaj zrobimy, zależy to, w którą stronę pójdziemy wszyscy i, i jak nam się <laughs> będzie żyło tutaj nad Wisłą za dwa, pięć, za dziesięć, za dwadzieścia lat. To jest bardzo ważny moment, dlatego zróbmy coś, żeby zmieniać świat na lepsze, bo to jest naprawdę w naszych rękach. To chciałem wam dzisiaj przekazać. Jeśli chcecie przekazać tę wiadomość zmiany komuś jeszcze, to użyjcie tej audioinspiracji. Jak zawsze bardzo wam dziękuję za to, że to robicie. Zaczynamy wspaniały miesiąc, wreszcie wiosna do nas zawitała, więc pełni dobrej energii, nadziei. Zacznijmy zmieniać świat na lepsze wokół nas. Zacznijmy gromadzić ludzi wokół ważnych, pozytywnych spraw. O to mi chodzi i w tym chciałem pomóc tym, którzy chcą, tak jak ja.
No to cóż, do, do zobaczenia w miejscach, w których będziemy mogli zmieniać świat. Um, do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem na naszym spotkaniu na żywo, oczywiście wirtualnym, bo niektórzy z Was pytają, w jakim miejscu mielibyśmy się spotkać. Spotkajmy się tu, gdzie się widujemy regularnie, czyli online. Postawię takie spotkanie, na którym będziecie mogli kliknąć i wziąć udział oczywiście. Bardzo mi zależy na tym, żebyśmy wymienili informacje, treści w obie strony, nie tylko ja do Was, a, ale Wy również do mnie. Bo komentarze komentarzami, ale nie ma to jednak jak rozmowa na żywo. Bardzo bym chciał, żebyście mi też podpowiedzieli, co możemy zrobić, żeby audioinspiracje miały większe zasięgi i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że już mi wiele radziliście rok temu, a ja niedużo z tego zrobiłem. No, robię co mogę, nagrywając kolejne odcinki w tej sytuacji, w której jestem. Może moglibyście mi pomóc albo wskazać kogoś, kto mógłby mi pomóc w tym, żeby nasze zasięgi audioinspiracyjne urosły i były jeszcze większe. Jestem otwarty, liczę na Wasz udział i dobre pomysły podczas naszego spotkania na żywo w okolicach dwusetnych audioinspiracji. O tym się, o tym jeszcze po, sobie powiemy. No dobrze, życzę Wam miłego dnia pierwszego maja. Będę miał jeszcze dla Was jeden przekaz dzisiaj, bo to jest dla mnie okazja, jak wielu z Was wie, ale to osobno. Tutaj kończymy już na dzisiaj audioinspirację. Życzę Wam udanej majówki, reszty tej majówki i do zobaczenia w piątek, piątego maja. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.